Tak? O, już jest.
Zaczyna się.
O, tak.
Witaj w drugim odcinku podcastu The Web Masters.
<laughs>
Jak się czułeś po ostatnim odcinku?
No, powiem ci, że bardzo fajnie.
No, to też coś takiego miałem, już nie mogłem się doczekać.
No, spoko.
Nadal żaden sponsor się nie zgłosił, ale czekamy.
No.
Czekamy. Z każdym odcinkiem stawka rośnie.
A ja Ryanair.
PKN Orlen. Nawet.
Nie, Orlen może nie.
Nie odstraszaj, słuchaj, sponsorów. Aha, jesteśmy również na Spotify. Ja na przykład ostatnio słuchałem naszego podcastu na Spotify na spacerze z psem. Przesłuchałem <laughs> nasz podcast, pierwszy odcinek chyba z 10 razy już.
Ale to podobno niezdrowo, jak się słucha swoich produkcji. No a nie miałeś jakichś takich myśli, że kurczę, trzeba było to powiedzieć inaczej, albo
No, miałem taką wielokrotnie.
cały czas.
Okej, a dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o chatgpt i o GPT. Jest to ważna technologia, myślę, że taka przyszłościowa, z którą praktycznie każdy musi być zaznajomiony chociaż troszeczkę.
Powiem ci, że tak wśród moich znajomych, którzy nie siedzą, wiesz, tam w webie, to w ogóle nikt jeszcze o tym nie słyszał, nie? Nawet powiem ci, że nawet nie chcą spróbować, nie wiem.
To uważam, że jest trochę niebezpieczne, to może zbyt ostre słowo, ale że to jest technologia bardzo znacząca, to jest droga, w której ta technologia będzie się coraz bardziej i bardziej rozwijać.
No, raczej to już jest nie do zatrzymania. Ja przy projektowaniu stron korzystam z tego w zasadzie codziennie. Głównie pisanie treści, pisanie jakichś headingów, skracanie tego, co ewentualnie dostarcza klient, co dostarcza copywriter. Na pewno, tak jak wszyscy się tego obawiamy, zawód copywritera, myślę, że nie, że zniknie, ale zleceń na pisanie, no będą te osoby miały mniej. Nawet te, które używają czata, też raczej będą miały mniej pracy, bo przy czacie i pracy copywritera bardzo często copywriter jest albo na tym samym poziomie, albo na gorszym. Wydaje mi się, że copywriterzy jasne przetrwają, ale jakieś może dłuższe formy, jakieś takie analizy, to już jest jakby copywriter ma to z głowy. Jeżeli chodzi o generowanie grafik, wydaje mi się, że jeszcze jest tutaj dużo za wcześnie, żeby na tym mocno polegać. Gdzie fajnie wykorzystują to w marketingu już, widać, że gdzieś tam, nie wiem, czy widziałeś tam reklamę bodajże Itaki, która wygenerowała image plaży ze śniegiem, z fajnym headingiem, nie? Coś, co wiesz, no nie do zrobienia w zasadzie, nie? Ogólnie to się wszystko tak szybko rozwija, że człowiek musiałby chyba wszystko rzucić, żeby w tym siedzieć i testować to wszystko. Tych pluginów jest tak dużo, że czasem po prostu ktoś to pisze na kolanie, nie ma tam żadnej prywatności, <laughs> ludzie tam wchodzą w to. Trzeba uważać, trzeba uważać z tymi pluginami też. Myślę, że trzeba...
Właśnie, trzeba uważać, co się instaluje i z czego się używa, żeby to nie były rzeczy, które potencjalnie mogą jakieś wirusy, jakieś tego typu malware.
No. Dokładnie, nie? O. No tam plan na, nie wiem, kilka dni, kilka pociągów, samolotów i wszystko można było otrzymać dosłownie w kilkanaście sekund. Mówię, no to jest przyszłość i mam dobry kontakt tutaj z księgowym w UK i on na przykład już ma sygnały, że te główne firmy, które dostarczają narzędzia księgowym, też już będą wdrażać AI.
Genialne.
Nie wiem, czy będą je pisać, wiesz, czy będą korzystać z czata, czy na jakiej zasadzie, ale no i też jest obawa, czy taki księgowy będzie potrzebny, bo jak się będzie wszystko samo podpinało pod dobre tam accounts i liczyło, no to pytanie, czy księgowy będzie potrzebny. No, natomiast zawsze będzie potrzebna jakaś korekta ludzka, czynnik ludzki, to zawsze pozostanie. Myślę, że to nigdy nie upadnie, przynajmniej <laughs> nie prędko. Jak to upadnie, to już jest po nas, nie? Dobry design to nie chodzi o to, żeby on był piękny, to w ogóle nie na tym polega. Ważne jest, co my tam tym designem chcemy przekazać, co napiszemy, więc to wszystko musi jakoś tam sensownie być połączone i tutaj człowiek jeszcze prędko raczej nie zostanie zastąpiony. Choć do jakichś prostych rzeczy myślę, że to się stanie bardzo szybko, nie? No myślę, że każda branża, no jedynie branże, które pracują własnymi rękami, <laughs> tutaj pewnie za dużych zmian nie będzie, ale te wszystkie rzeczy, które się dzieją w sieci, to na pewno będzie duża zmiana. Dużo ludzi po prostu przestanie być potrzebnych, ale z drugiej strony, no nie wiem, czy powinniśmy się tego obawiać, czy nie. Zawsze tak jest, że no jedna technologia coś wprowadza, ale tworzy inne miejsca pracy, więc
Programiści.
też będą potrzebni, ale pewnie pod jakimś innym kątem, no. I pewnie z AI będzie podobnie, no. Myślę, że będzie okej, ludzie jakoś sobie poradzą.
Na pewno zmieni się sposób, w jaki pracujemy. Być może powstaną właśnie nowe zawody i już powstają. Każda nowa technologia jest troszeczkę niepokojąca dla wielu ludzi. Bać się sztucznej inteligencji, Michał, czy nie?
Myślę, że nie, ale ja na przykład mam dni, gdzie wstaję i myślę sobie, kurczę, i po co ktoś to wymyślił, nie? <laughs> Mam takie dni, że tak powiem, słabsze, że trochę się tego boję, pod tym względem, że widzę, że na przykład za chwilę już nie będę robił tego, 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 a lubię to robić. I wiem, że nie będę musiał tego robić, nie? I mówię, kurczę, no mam nadzieję, że znajdę coś, co równie dobrze lubię robić, będzie związane z AI. I wiesz, bo człowiek musi coś robić, jak nic nie robimy, to po prostu życia nie ma. Jesteśmy, nie wiem, ja przynajmniej tak mam, muszę coś robić, nie mogę siedzieć w domu i nic nie robić, bo po prostu <laughs> umieram, nie? No i dużo, dużo rzeczy na pewno przestanę robić. Dużo rzeczy, które gdzieś tam nigdy nie lubiłem robić, teraz z kolei je robię chętnie z czatem, bo jest to szybkie i podręczne, więc no, myślę, że to się jakoś tam zabalansuje, ale no mówię, mam takie momenty, szczególnie jak naglądam się jakichś dziwnych rzeczy, ktoś już bardzo do przodu wychodzi z pomysłami, jak ten czat już gada sam z sobą, generuje w ogóle po prostu życie, nie? Generuje nowe rzeczy, których człowiek nawet nie jest w stanie pomyśleć, a on tam sobie to przemiela i różne rzeczy ciekawe wyskakują. Jest to przerażające momentami, nie? Ale z drugiej strony, no, na pewno wszystko się ułoży, no cudów nie ma, chyba się nie zgładzimy wszyscy. Ktoś musi to napędzać, moc jest potrzebna, to myślę, że będzie okej. A jak internet się skończy, mówię, ta praca się skończy, trzeba będzie po prostu się przebranżowić, no i trudno, nie? Ale myślę, że będzie okej.
Myślę, że do tego nie dojdzie. Myślę, że nie warto się bać, ale trzeba obserwować, co się dzieje, być na bieżąco i próbować wykorzystać tą technologię na własny użytek.
O. Mm.
Tak jak mówi właśnie w tym podcaście, co wspomniałem wcześniej, Sam Altman, czyli CEO OpenAI, obecny czat nawet w wersji 4 to jest taki wczesny, wczesny komputer.
Mm.
Ma dużo błędów, jest bardzo wolny i nie robi wielu rzeczy bardzo dobrze.
No, dokładnie. Ciekawe, czy dożyjemy, no na pewno dożyjemy, to pewnie będzie kilka lat, że będziemy mieli czata, wiesz, w swoim zegarku, nie?
No już chyba jest jakaś...
Jak no ale tak, żeby on tam był w całości, bez dostępu do internetu, nie?
No.
No, tak jak kiedyś się nie wyobrażało, że była dyskietka, jak można mieć terabajty, jak tam był 1 mega, nie?
No, dokładnie.
Myślę, że to też, no.
Sam Altman mówi też, że za naszego życia prawdopodobnie będziemy świadkami AGI, czyli Artificial General Intelligence, czyli takiej inteligencji, która już jest bardziej inteligentna niż człowiek prawdopodobnie.
Mhm. No.
Mają też w głowie bardzo mocno bezpieczeństwo tego wszystkiego, o co wiele ludzi się martwi i naprawdę zwracają na to uwagę i mają wiele,
Mhm. No, to będzie chyba najtrudniejsze, nie?
między innymi wszyscy mają dostęp do ChatGPT właśnie, żeby jakby pomóc też w odkryć wszelkie pozytywne rzeczy, które można robić z tą technologią, ale także negatywne i których testując na przykład oprogramowanie tylko wewnętrznie w firmie, na przykład w OpenAI, jeśli by zamknęli się powiedzmy i zamknęli tą technologię i sami na tym pracowali, no i nie są w stanie tego zrobić, dlatego warto właśnie i takie przypadki, jak ktoś udowadnia, o jaki chatgpt jest, popełnia błędy, to z jednej strony jest to fajne i na pewno przydatne.
No, no. Mm. No, no, no. No, to nie są w stanie tego zrobić, nie? No. O.
Przecież mamy w ChatGPT łapkę w górę, łapkę w dół, jak dostaniemy odpowiedź i możemy dać feedback.
Dokładnie. Mm. Mm.
I to jest bardzo istotne podobno właśnie w trenowaniu tego modelu i dostosowywaniu tego modelu do interakcji z człowiekiem, żeby on tak jakby był w stanie rozmawiać podobnie jak człowiek.
Mhm. A powiedz mi, korzystasz już z Binga?
<laughs>
Nie, nie.
To jest też ciekawy temat, nie? Zastanawiam się, czy ludzie przejdą do Binga.
Myślę, że nie, bo też mi się to wydawało, że to będzie takie, o teraz wszyscy przestaną korzystać z Google i przejdą do Binga.
Jak? No. No.
Mi się wydaje, że to kompletnie nie zadziałało na tą chwilę.
Ja powiem ci, że jakoś nie chciałbym przejść na narzędzia Microsoftu.
<laughs> No.
<laughs> Nie wiem dlaczego, one mi się po prostu nie podobają, nie wiem, no coś w nich jest takiego, że no nie chciałbym tam zmigrować, nie? Ja byłem zmuszony skorzystać z Microsoftu po świętach, jak dziewczyny moje dostały Xboxa i musiałem tam wejść w ten ekosystem.
Do Google.
Po prostu to była tragedia, nie? <laughs> Najlepsze jest to, że wiesz, włączyłem im grę i nie umiałem tej gry wyłączyć, musiałem na YouTubie oglądać, jak się włącza grę na padzie.
Ale słuchaj.
Mówię, kurde, ja już jestem, albo już jestem za stary, albo oni tak wszystko komplikują. To naprawdę, nie? Komunikaty mi się pojawiały, które powinny zniknąć, bo już byłem zalogowany, a one tam były, hej, kup konto, a już przed chwilą je kupiłem. Po prostu mówię, nic się nie zmieniło. <laughs> Tyle lat oni dalej kombinują, nie? <laughs> No.
No ale Michał, nie mówmy wszystko złego na Microsoft, bo wiesz, koszulka tutaj, Microsoft, <laughs>
A, <laughs> okej, dobra.
nie? Na przykład, nie? No, ale nie. Trzeba docenić Microsoft za wiesz, że pracę, jaką wykonali, wiesz, jeśli chodzi o komputery.
Nie no,
Bill Gates, wiadomo, zrobił niesamowitą sprawę, jeśli chodzi o rozwój komputeryzacji ogólnie na świecie, ale no, trzeba stwierdzić, że pewne ich produkty z punktu widzenia użytkownika takiego mojego i w porównaniu na przykład z Apple, z komputerem Apple, na przykład z oprogramowaniem, czy z Google, w Google Docs, czy Google Drive, czy Gmail, no to trzeba stwierdzić, że troszeczkę pewne produkty Microsoftu moim zdaniem wymagają dopracowania w pewnych.
jasne, jasne, nie. Mm. Mm. No, no. Też proste. Mm. No. No, oni się ostatnio nawet zaczęli fajnie rozwijać, bo wchodzi dużo nowych rzeczy, ale kurczę, zawsze jakby, nie wiem, przeoszczędzają trochę na <laughs> tym, co widzi klient, nie?
No właśnie. Nie wiem skąd to wynika, bo przecież finansowo, czy jeśli chodzi o nakład pracowników, to nie powinno być problemem dla takiej dużej firmy z taką historią, no ale czegoś tam brakuje.
<laughs> No. Dokładnie, no. No. Widzisz, chciałem jeszcze cię zapytać, co myślisz w ogóle o tych wszystkich szkoleniach, kursach, które teraz się pojawiają wokoło czata, bo jest wysyp.
Ja uważam, co uważam?
Mm.
Uważam, że trzeba uważać z tym.
Ja bym odradzał inwestowania w kursy właśnie odnośnie czata, bo to się za szybko rozwija, a wszystko, co potrzebujemy, chcemy wiedzieć, jest na YouTubie odnośnie tej technologii, nie?
Dokładnie, jest na YouTubie i nieskromnie powiem, że na moim kanale YouTube <laughs> też są darmowe.
No, ma sensu nie kupować, nie? Też coś masz?
<laughs> materiały na chatgpt i warto tam zajrzeć. Mam taki krótki kurs o chatgpt za darmo dla każdego, kto by chciał obejrzeć.
No, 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 no.
Taka mała reklama.
Zapraszamy.
No ale dozwolona, dozwolona. Autorzy podcastu <laughs> mogą się reklamować w swoim podcaście, uważam. No Michał, no proszę.
Okej. <laughs>
No. Możesz też coś zareklamować, jak chcesz. Polecamy też Michała kanał o Webflow.
A wiesz co, ja nie mam.
Bardzo.
No, jak ktoś chce liznąć podstawy Webflow, to jest tam trochę materiału.
Dokładnie.
Trochę już, że tak powiem, trochę przeterminowanego, przyznam się, ale nowe materiały są w przygotowaniu.
Mhm.
Natomiast zawsze będę zachęcał do Webflow, bo Webflow, jak wszyscy wiedzą, odmieniło moje życie. Jest to narzędzie, które
Mhm.
w zasadzie dziennie jest otwarte u mnie na komputerze chyba cały czas.
Mhm.
<laughs> Ja pamiętam, jak się <laughs> pojawił czat, to pierwsze pytanie, pamiętasz swoje pierwsze pytanie, jakie zadałeś?
Nie pamiętam.
A ja pamiętam.
Co to było?
<laughs> Zapytałem się, kim jest Michał Czerlikowski.
<laughs> No tak.
Ale dostałem odpowiedź, że na tę chwilę nie może udzielać <laughs> odpowiedzi na temat osób. Nie?
Także polecamy chatgpt i generalnie technologię GPT, żeby być na bieżąco, uważać z kupowaniem kursów i wydawaniem pieniędzy.
Jasne.
Tak jak Michał mówił, jest mnóstwo darmowej wiedzy w internecie po polsku i po angielsku, jeszcze więcej po angielsku, ale po polsku też jest bardzo dużo informacji, nie tylko na moim kanale, <laughs> ale między innymi.
<laughs>
No i polecamy i warto być na bieżąco, bo no, technologia wejdzie w różne branże i w różne zawody. Jeśli ktoś, powiedzmy, zostanie w tyle, to faktycznie może mieć gorsze szanse po prostu na rynku pracy czy w biznesie, bo jednak te systemy
No, zdecydowanie. Nie?
przyspieszają pracę, można być dużo bardziej wydajnym jako programista, jako grafik, jako copywriter.
No. No, wyobraź sobie, że teraz zatrudniasz copywritera i on nie używa chatgpt. No przecież ja go od razu nie zatrudniam.
No i no, dokładnie. I przestrzegamy właśnie przed takim nastawieniem, o, to nie jest dla mnie, albo to jest zła technologia i przestrzegamy, bo można tak oczywiście zrobić, ale no, działa się na własną niekorzyść tak naprawdę.
No. No. No, dokładnie, nie.
Jak mówiliśmy wcześniej, tego już nie zatrzymamy, więc albo się zaprzyjaźnimy z tą technologią i wykorzystamy ją na własne cele, na własny użytek, albo po prostu będzie to dla nas działało niekorzystnie w naszym zawodzie czy w naszym.
Dokładnie. I to jest idealne podsumowanie tego odcinka.
I to jest podsumowanie. Na następny odcinek, nie wiem co ty uważasz, ale zgodnie z komentarzem, który dostaliśmy Pod odcinkiem numer 1, nie wiem, czy czytałeś.
Okej. Tak.
Automatyzacja?
Dałem serduszko nawet.
Automatyzacja? Co mówisz, co byś powiedział, żebyśmy porozmawiali troszeczkę o automatyzacji?
No jasne.
Więc słuchamy naszych widzów. Ktoś zakomentował, że chciałby, żebyśmy porozmawiali trochę o automatyzacji i to się dzieje, więc zachęcamy do komentarzy. Jeśli ktoś dotrwał do końca, <laughs>
No, dokładnie. <laughs> Wątpię, ale
to no. <laughs> Bo to już 40 minut tym razem na wyszło, Michał.
zobaczymy. O kurde, to kończmy już to, stary.
Kurczę.
<laughs> Przesada.
Kończmy to, no. Ale słuchaj, jeszcze do 2,5 godziny trochę nam zostało.
<laughs> Zostaniemy bana na YouTube za wrzucanie nudnych i długich treści.
No, nas
Piszcie komentarze, bo to jest...
rozmawiali, to nam...
Komentarz, ja wiem jak na moim kanale, komentarz to jest w ogóle najlepsza nagroda dla mnie, nie?
No, dokładnie, dokładnie. Także doceniamy to.
I ja nie rozumiem ludzi, którzy nie odpisują w ogóle na komentarze, nie umiem tego pojąć, nie? A mam takich znajomych, którzy mają małe kanały, a już nie odpisują, nie? Bo spoko, jak masz miliony komentarzy, no to jasne, nie jesteś w stanie, ale mały kanał i nie odpisywać na komentarze, tego nie rozumiem, nie?
Dokładnie.
Po co w ogóle tworzyć taki kanał, nie?
No właśnie. Dokładnie.
O.
I to jest taki mały też tip. Ja też znam, słuchaj, znam wielkie firmy, które, czy nie mówię tylko o YouTubie, ale też na innych mediach społecznościowych, na LinkedInie na przykład, gdzie właśnie mają kanał, coś tam dostają raz na jakiś czas komentarze i nawet nie odpisują. Wiesz, to jest właśnie taki tip, jakbyśmy mogli dać na koniec dla wszystkich, którzy działają jakoś w internecie, czy na YouTubie, czy na mediach społecznościowych.
No. Dziwne. No.
Odpowiadajcie na każde komentarze i nawet jeśli macie kilka, bo tak się tworzy społeczność, tak się tworzy zaangażowanie ludzi i tak się rozwija właśnie media społecznościowe.
No, dokładnie.
Dobra, Michał, dzięki za ten drugi odcinek i widzimy się w następnym odcinku.
Dobra. To widzimy się za tydzień. Jasne. Trzymajcie się.
Cześć.
Trzymaj się, Przemek. Hej.
Pa.
<laughs>